Cześć! Wiesz już, jak wyczyścić aerograf. Wiesz też, jakich barwników do aerografu używać, ale pewnie się zastanawiasz, ile tego barwnika do aerografu dodawać. W jaki sposób malować, tak aby ten barwnik oszczędzać, aby wiedzieć dokładnie, ile tego barwnika zużyjemy i aby nie zostawało nam tego barwnika w nadmiarze. Czy jest szansa na to, że można to w jakiś sposób zrobić? Jestem Beata Młynarczak, prowadzę Słodki Decor i uczę lukrowania i dekorowania lukrem królewskim, różnymi technikami, między innymi malowania aerografem. Prowadzę również Szkołę Mistrzów Lukrowania, gdzie od podstaw uczę poszczególnych technik i może do tej szkoły dołączyć każda osoba, nawet ta, która nie ma pojęcia ani o lukrze, ani o malowaniu na lukrze, ani o jakiejkolwiek rzeczy, która jest związana z lukrowaniem. Dlatego, że w każdej edycji uczę od podstaw, czyli zaczyna tą szkołę osoba początkująca, a na koniec po trzech miesiącach opanowuje całą technikę. Zapraszam Cię teraz do krótkiego filmiku, w którym pokażę Ci i wytłumaczę, jak prawidłowo dodawać barwnik do aerografu, jak go dozować, w jaki sposób możemy wymieszać sobie kolor, jeżeli zachodzi taka potrzeba i ile w zasadzie tego barwnika dodać, tak aby go wykorzystać do końca, całkowicie, aby zrobić to w sposób ekonomiczny i nie stracić ani kropelki. Zapraszam Cię do krótkiego filmu. Jak dużo barwnika wlewać do aerografu, aby malować ekonomicznie, nie marnować tego barwnika i aby wystarczyło nam na malowanie małych, drobnych elementów, które używamy na co dzień. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy film rozjaśni Ci całkowicie i nie będziesz już się martwiła podczas malowania, ile tego barwnika dodawać. Zobacz, na przykładzie takiego ciasteczka. Mamy tutaj e, jabłuszko, e, mamy tutaj kilka kolorów, bo jest zieleń, jest brąz, jest żółty kolor, jest czerwony kolor e, i w zasadzie tego barwnika wydawałoby się, że pewnie poszło dużo, bo jest dosyć intensywny kolor, ale wręcz przeciwnie. Aerograf tak podaje barwnik, że wychodzi go bardzo mała ilość. Dlatego do aerografu zdecydowanie lepiej używać naprawdę małą ilość barwnika. Najczęściej polecam, aby przy małych ciastkach, tak jak tutaj widzisz te malutkie ciasteczka, przy małych ciastkach i przy małych elementach, bo czasami mamy duże ciastko, ale mały element, wystarczy dodać kropelkę barwnika. Dodajemy tą kropelkę barwnika tak, aby podać ją nie na ścianki zbiorniczka, tylko centralnie tutaj do środka, do tej dziurki głębszej, w której jest zanurzona igła.
Buteleczki, do, które, w których jest barwnik do aerografu, z reguły na końcach mają taki, taki malutki, drobniutki otworek, który pozwala nam na kropelkowanie. I przy pomocy kropli, w tej chwili poleciała tutaj kropelka, przy pomocy kropli możemy sobie dozować ten barwnik. Dałam tutaj kroplę barwnika i teraz pokażę Ci na ręczniku papierowym, jak dużo tej farby z tego aerografu wyleci. Włączę teraz aerograf. Najpierw sprawdzę, czy leci barwnik. Leci i zobacz. Maluję to jedną kroplą. To jest miejsce, które pomalowałam na jasny odcień różu jedną kropelką barwnika. Więc nie musimy tak naprawdę bardzo dużo tego barwnika dawać, żeby mieć już fajny efekt. I zaczynając pracę z malowaniem aerografem, mniej więcej jesteśmy w stanie określić, jaki intensywny kolor chcemy, ile tego koloru chcemy nałożyć, jaki duży element i właśnie w jakim odcieniu. Czy to ma być tylko bardzo delikatna poświata, czy to ma być bardzo mocny odcień, prawda? I dzięki temu już możemy wiedzieć mniej więcej, ile tego barwnika możemy dać. Kropla wystarczy naprawdę na dosyć spory, dosyć spory kawałek ciasteczka. Jeżeli bym chciała to zrobić w intensywniejszym odcieniu, i zobacz, pokażę Ci, dodaję kropelkę. Tylko ważne jest to, aby ta kropla spadała właśnie bezpośrednio tam w tą dziurkę. Sprawdzamy, czy barwnik wylatuje. I teraz po tym samym maluję, mocniej wypuszczając i zobacz, do połowy mocniej wypuszczałam, aby ten kolor był bardziej intensywny i do połowy jestem w stanie to już zamalować na mocny, intensywny kolor, czyli dwie krople jeszcze by mi spowodowały, że ten prostokącik byłby bardzo intensywny. Dlatego zobacz, trzy krople, które byśmy tutaj wpuściły, pozwoliłyby nam zrobić taki mocny, intensywny kolor. Ale nie zawsze jest tak, że my cały element malujemy jednym kolorem, bo tak jak tutaj podkład był zrobiony jaśniejszym kolorem i później dodawany był e, ciemniejszy odcień. Więc podsumowując całość tego, co chciałabym Ci tu przekazać, czyli ile barwnika wlewać do aerografu, przede wszystkim stosuj się do metody kropelkowej, czyli dodajemy barwnika kroplami. Dodajemy go bezpośrednio tam do zbiorniczka, do tej dziurki, nie lejemy po ściankach, dlatego że zanim po ściankach on spłynie to do tego zbiorniczka, gdzie będzie już ta farba wypływała, to będzie go bardzo mało, czyli będzie się marnował.
Wystarczy dodać krople, dwie, trzy, w zależności od wielkości elementu, jaki chcesz lukrować. Jeżeli jest to mały element, zaczynaj od kropelki. Zawsze możesz tej, tego barwnika dołożyć. Jeżeli wlejesz dużo farby do aerografu, to po pierwsze dużo tej farby zmarnujesz, a to przecież też kosztuje. Często też jak malujemy w pionie i mamy zbyt dużo farby w zbiorniku, to poruszając intensywnie może nam ta farba wyciekać. Tutaj możemy sobie zatkać wieczko, zamknąć, ale yy, nie ma sensu tak dużo, tak dużo dodawać, dlatego że zmarnujemy. Bardzo często malując aerografem my zmieniamy te kolory na ciemniejsze, na jaśniejsze i ta farba, która tutaj jest, się marnuje. Musimy ją wylać. Nie zawsze jesteśmy w stanie odlać sobie ją z powrotem do, do butelki, bo nie zawsze wszystko wypłynie, dlatego że bardzo dużo zostanie na ściankach. Musimy to wypłukać, więc to już później jest wszystko do wylania. I ma, marnotrawimy naprawdę dosyć dużo farby. Więc skupmy się na tym, aby dodawać tego barwnika po kropelce. Zaczynajmy od kropli, sprawdźmy, jaki obszar jesteśmy w stanie tą kroplą sobie pomalować i wtedy do, dozujmy tyle, ile używamy na jeden raz. Trzeba też pamiętać, aby umiejętnie obsługiwać ten aerograf, czyli nie odsuwać, nie odsuwać spustu do samego końca, dlatego że odsunięcie spustu do samego końca spowoduje szybki wytrysk farby w bardzo dużej ilości i w zasadzie szybko stracimy barwnik, ale możemy sobie tym narobić różnego rodzaju plam, falt, fałd na, na naszym e, pierniku, takich elementów niekorzystnych. Możemy również całą powierzchnię dookoła zapryskać. E, Aby używać odpowiednio tą farbę, trzeba ten spust delikatnie, delikatnie odciągać. Wtedy kontrolujemy wypływ barwnika. I jeszcze jedna rzecz, o której chciałam Ci tutaj dzisiaj powiedzieć, to mieszanie barwników, bo bardzo często zdarza się tak, że nie mamy danego koloru albo chcemy uzyskać jakiś kolor taki podobny. Wszystkie barwniki do aerografu możemy ze sobą mieszać. I jak je mieszać? Dobrze jest je mieszać właśnie w aerografie. Jak to zrobić? Do aerografu wlewamy sobie, w zależności jak intensywny kolor chcemy, ale przypuśćmy jeden do jednego, dwa kolory. Ja sobie tutaj wleję różowy, kropelkę różu i kropelkę żółtego. I teraz włączymy aerograf i przy pomocy ręcznika papierowego przytykamy, zatykamy wylot aerografu, naciskamy spust i odciągamy go delikatnie i dzięki temu to, co widzisz, co tam się dzieje, miesza nam się farba. I mamy wymieszany już kolor. I teraz sprawdzamy, jak ten kolor wygląda.
To był kolor jeden do jednego, żółty i różowy. Teraz do żółtego dodam jeszcze kroplę różu i zrobimy to samo. Znowu wymieszamy sobie, zatykamy końcówkę i zaczynamy mieszać. I sprawdzamy. I już mamy ciemniejszy kolor. I w taki sposób możemy sobie mieszać. I teraz znowu dam kroplę żółtego, bo wypsikałam już wszystki barwnik. I dam trzy krople różu. Mieszamy znowu. I zaczyna powstawać taki łososiowy kolor. I teraz znowu sprawdzamy. I mamy coraz ciemniejszy kolor. Tak właśnie wygląda mieszanie barwników. Możemy różne barwniki ze, ze sobą mieszać, możemy je przyciemniać, możemy łączyć kolory podstawowe, kolory pochodne e, ze sobą, możemy je również rozjaśniać delikatnie. Pamiętaj tylko, aby na koniec pracy z aerografem wyczyścić porządnie aerograf, ale o tym mówiłam już we wcześniejszym filmie, także możesz do niego wrócić i sprawdzić, jak dokładnie to zrobić. Jeżeli praca z aerografem to jest coś, co chciałabyś poznać, co chciałabyś przybliżyć sobie, chciałabyś zacząć malować chociażby jakieś małe elementy, to zapraszam Cię do mojej szkoły, do Szkoły Mistrzów Lukrowania. W tej edycji, w edycji piątej pracujemy z aerografem, uczymy się go od podstaw. Zapraszam Cię również do mojej grupy LukroManiaki, kreatywna grupa wsparcia, gdzie uzyskasz wiele informacji na temat lukru, na temat lukrowania, pierników, ale także na temat aerografu. Uzyskasz wsparcie i pomoc koleżanek i kolegów, którzy również lukrują, którzy dzielą się swoją pasją, pokazują swoją pasję, gdzie tworzą naprawdę cudowną społeczność. Ja Ci dziękuję bardzo dzisiaj. Mam nadzieję, że teraz już ilość barwnika do, do aerografu nie będzie stwarzała już żadnego problemu. Będziesz wiedziała, będziesz wiedział, ile tego barwnika dodać. No i oczywiście jak, w jaki sposób mieszać sobie kolory. Dziękuję Ci bardzo.